Witajcie, z tej strony Scorpion. Dawno nie było odcinka z tejże gry. Czas to nadrobić. I tu.
Upstairs hear any word, I'll come straight down.
Teraz szybciorem.
Time for drinks, I hope.
Co my tu zrobimy?
Refuse. It'll make this business pass all the quicker. Locked? One of the servants must
Jeszcze raz.
been here. Let me see. It seems I have the wrong one. Not that one.
Może teraz?
No. Ah, here we are. Now if you'll join me. Men will come get you when we're finished. Keep each other entertained in the meantime.
Zobaczymy, co się stanie.
I don't understand how this got so unpleasant.
Oh, I agree, I agree. A whore dies and suddenly this. Will you have wine?
Poczekajmy chwilę.
It's Tyvian red.
Thank you.
Nie ma alkoholu.
What a... Who's been in here? I owe you an apology, Captain. This is hardly the hospitality I planned for you.
Ha, widzisz?
Well, time to do this the hard way. What was that, Campbell?
No, no, jasne.
Never mind. It's a stroke of luck for you, Captain. I'm forced to break out the real vintage. Leave the men here, or we'll have to share with all of them. <laughs>
Very well, Campbell.
Ta, dobry rocznik.
As long as we get this little dispute settled.
Kombinatorzy. W oddali mamy strażnika. Ale co dalej?
This meeting is taking far too long. We should go in and tell Curnow there's important business. Get him out of Campbell's clutches.
Schodzą na dół i...
Boredom won't kill our captain. We can wait a bit longer.
No właśnie, i co dalej?
I've had enough waiting.
Interesujące.
I'm going in.
O, o.
I'll find you, you hagfish.
Skąd oni wiedzą, że tu jestem?
I'll find you.
I know you're here.
Ups.
Can't stay hidden forever.
Gdzie oni są?
Oh, I'll find you.
Poszli sobie? Mam taką nadzieję.
I'll flush you out.
O, mamy remedium, ale nie mogę wziąć.
I know you're somewhere around here.
Te za to mogę. Super. Biorę sakiewkę. Przyda się kasa. A tu mamy runę. Yeah. Zarypiście. To mi się podoba. Ale to nie koniec naszych przygód. Czas z tego pokoju się wynieść.
You won't stay hidden for long.
Ło, bełty.
I know you're here.
Przydatna rzecz.
I'll find you.
I teraz tak. Przydałoby się ich załatwić.
I know you're somewhere around here.
To na pewno.
I know you're here somewhere, scum.
Ale my ruszajmy dalej.
I'll find you.
To nam będzie potrzebne.
Won't stay hidden for long.
I jesteśmy bezpieczni na górze.
I know you're somewhere around here.
Tak, tak, gadaj zdrow.
I know you're here.
Podejrzewam, że odcinków z tej gry może być sporo. Dobra. Pozytywnie. Jest jeszcze jakiś skarb dla mnie tutaj w pobliżu? Na razie nie ma. Szkoda. Ale mamy zioma.
I know you're here. I'll find you.
Tu. Tylko żeby nas nie wylukał.
I know you're somewhere around here.
Gdzie leziesz?
When I find you, it's gonna be bad.
Jesteś mój.
I know you're here.
Tu go ukryjemy.
I'll find you.
Ekstra.
Oh, I'll find you. I know you're here somewhere, scum.
I znowu na górę. Nie ma to jak bezpiecznie się poruszać. I tu ładny lot. Ze zwolnieniem.
Can't stay hidden forever.
Jest kolejny agresor. Wow, nawet dwóch.
You won't stay hidden for long.
I'll find you, you hagfish.
Skoro mamy chwilę, zajrzyjmy sobie tutaj do na przykład zadań. Sporo ich mamy. Okej. Teraz przejdźmy tu, do mocy. Mamy 4 runy i co możemy tutaj sobie ulepszyć albo wziąć nową zdolność. To jest bardzo dobra. Ciężki wybór. Naprawdę ciężki. Może ulepszymy sobie mroczny wzrok. Super. Zrobimy sobie jeszcze save'a. Tak na razie co? Superowo.
I know you're here.
I jesteśmy na rurkach.
I know you're somewhere around here.
Tak, tak.
You won't stay hidden for long.
Jak to zrobić, żeby się ich pozbyć, a nie być zauważonym?
Can't stay hidden forever.
Oto jest pytanie. Gdzie ty tam, durniu, szukasz?
I'll find you.
Same drzwi ci się otwierają? Fajnie. To macie pewnie jakieś czujniki zamontowane. A właśnie.
6 hours. Searched the place top to bottom.
Jest koleś.
Nothing to eat but the swill we hand out free.
O, jeszcze jeden.
Of course we didn't find it.
No pięknie.
Did I ever tell you, one time one of the second floor shutters got stuck on the
Fajne to jest, kiedy używamy tej zdolności, na chwilę jakby wszystko zwalnia.
To break him out of Coldridge Prison, that's clear enough. But why Corvo? The one man feared throughout the Empire. He's as skilled as they say. He got through there with half the watch looking for him. He had help, yes, but how far does it go? The trail goes to Martin, but Martin knows one. Everywhere.
No nie, przylaz.
Not to the flooded district, surely. Or did he?
Nie idź tu. Wow.
The sewers are a rat's nest. And once he reached the river, he might have gone anywhere.
Więcej was nie było. No bez przegięć.
Why kill the Empress? He must have gone mad. Why didn't anyone redraw the maps when the seawall broke?
O, tu coś jest.
If only Martin would talk.
I co my tu mamy? Czwarty zakaz. Przeczytajmy.
Where are...
Okej.
Almost like Daud's people, but I don't see the link. Daud. That one is touched by the Outrider for sure.
Moco, pokaż nam ich. Hehe.
This map is hundreds of years old. Older than the Kaldwins. Black magic, perhaps. Well, he is Serkonan, after all.
Order shall prevail.
Not to the flooded district, surely.
Ten jest zaczytany, dobra.
Or did he? The sewers are a rat's nest. And once he reached the river, he might have gone anywhere.
A ten drugi gdzie polazł?
Why kill the Empress?
A, na dół.
He must have gone mad.
Tu mamy okazję. Yeah.
Huh?
Ciekawe, czy tu go wykryje, czy nie. Raczej.
Should we gather for whiskey and cigars tonight?
Indeed.
Muszę go stąd zabrać.
I tu go położę. Tu coś mamy. Mapa Starego Wybrzeża. Nasza. I jadło. Przyda się. Co tak sobie pogwizdujesz? Tak ci wesoło? A już chciałem tam do niego iść. I bym zrobił wielki off-top. Ale i tak cię załatwię. To tylko kwestia czasu. Nie, misiek? Mógłbym tak z góry na niego spaść i go zabić. Ale nie. No gdzie leziesz?
I know you're here somewhere, scum.
Teraz będę tu nie wiadomo ile czasu siedział.
Oh, I'll find you.
No niestety, to taki rodzaj gry.
I know you're somewhere around here.
Ja wolę skradankowo. No nie, polas tam, no.
I'll find you.
Co za kolesie. Co to było? Do przeczytania. Okej.
I know you're here somewhere, scum.
Jesteśmy znowu na górze. Czas stąd wyjść. Ale chwila.
Jednego bydlaka mniej. Leż. Tak jak Bozia przykazała.
I'll find you.
Okej.
I know you're here.
A tu co mamy?
Be on duty over here.
Pokój przesłuchań. Ciekawe miejsce.
You won't stay hidden for long.
Co pyszczysz?
I know you're somewhere around here.
Fuck.
Huh?
Ja pierdzielę, ale to spaprałem.
Just die.
I to grubo.
Dump you in the river. Die!
No chodź. Gdzie go umieścić?
You won't stay hidden for long.
How could we let him get
Niech będzie tu. Trudno.
I'll find you.
No właź tam. No patrzcie.
Shit, someone's dead.
Oh, I'll find you.
Fart. Ale chyba wyczaili tam te zwłoki.
Dead. I'll flush you out.
Nic tu nie ma do wzięcia.
Somewhere around here.
Ale jest za to koleś. Kolejny.
I'll find you.
Jeden.
I'll find you, you hagfish.
I na razie jeden. A nie, dwóch. No tak. Bo ja głupi tam zostawiłem o te zwłoki. To się nie dziwię, że wykryli.
You won't stay hidden for long.
Jak się głupio robi, to się potem głupio ma.
I know you're somewhere around here.
Tak to już jest.
Stay hidden forever.
Fuck.
None of this would have gotten so bad if that damn fool Corvo hadn't killed the Empress.
Gdzie jesteście?
I know you're here.
Jest. Jeden i drugi.
I'll flush you out. Oh, I'll find you. Someone help me out!
Kurde.
Get around him!
Ale to znowu spaprałem. Trudno się mówi. A gdzie jest tamto ciało? Znikło? Nieważne. To był nieudany skok. Tu coś mamy. Sakiewkę, yeah. To jakieś notatki. Sprawdzanie z konfiskaty numer 2749. Przeczytajmy. Ok. I na górę.
Tu. Tutaj się zatrzymamy na chwilę. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie. Do następnego odcinka. Cześć!